Prawdziwa historia. A true story from the Falklands. Z Falklandów. Dwa hełmy, two helmets. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, in the year nineteen eighty-two, była bitwa o Falklandy. There was a battle in Falklands. To była bitwa, gdzie zginęło bardzo dużo Brytyjczyków i bardzo dużo Argentyńczyków. A lot of British were killed and a lot of Argentinians were killed. Pierwsza historia dotyczy argentyńskiego żołnierza. Story one is about an Argentinian soldier. On bardzo wiele wycierpiał podczas wojny, ponieważ stracił wielu swoich kolegów. He suffered a lot during war because he lost many of his friends. Był tak tym wzburzony, że mm, i smutny. He was so upset and sad, że postanowił wziąć jakieś trofeum na pociechę. So he decided to get a trophy, to take a trophy to bring some happiness. A że po bitwie na ziemi leży dużo, dużo rzeczy. And because after a battle there are many things on the ground, leżał tam również hełm zmarłego Brytyjczyka, który zginął. There was also a helmet of some killed British man. A więc ym, argentyński żołnierz wziął go ze sobą. So the Argentinian soldier took it with himself home. Wziął go ze sobą do domu. Minęło wiele lat. I ten już starszy pan, Argentyńczyk, który kiedyś był właśnie tym żołnierzem, now this elderly man, zaczął rozmyślać o przeszłości. Started thinking about the past. Zaczął myśleć o rodzinie człowieka, do którego należał hełm. He started thinking about the family of the man whose the helmet was. A że hełm był podpisany, and because the helmet was signed, Postanowił odnaleźć rodzinę właściciela. He decided to find the family of the owner. Kiedy ten młody Anglik poszedł na wojnę, when this young Englishman went to war, on miał zaledwie dwadzieścia pięć lat. He was just twenty-five. Jego siostra, która czekała na niego w Wielkiej Brytanii, his sister who waited for him in Great Britain, miała zaledwie piętnaście lat. Was only fifteen, kiedy jej brat został zabity. When her brother got killed. Rodzice Aleksandra Shawa, którzy już dawno umarli, the parents of Alex Shaw, who had died already, nigdy nie zobaczyli swojego syna po wojnie. Have never seen their son after the war. A więc starszy już argentyński żołnierz postanowił pojechać do Anglii i oddać hełm brytyjskiego żołnierza jego rodzinie. So he decided to give the helmet back to the family. Historia druga. Story number two. To historia innego argentyńskiego żołnierza. It is a story of another Argentinian soldier, który stracił swój hełm, którego hełm zaginął. Whose helmet got lost. A podczas wojny ten hełm uratował mu życie. And during the war, this helmet saved his life, ponieważ był trafiony w głowę kulą. Because he was hit with a bullet on his head. Po wojnie był częściowo sparaliżowany i ślepy na jedno oko. After the war, he was partly paralyzed and blind on one eye. And, and blind on one eye. Ale bardzo wdzięczny za życie. But very grateful for saving his life. Pewnego dnia dostał wspaniały prezent. One day he received a great present. Ktoś kupił mu gdzieś przez internet jego własny hełm, który też był podpisany. Someone had bought him his own helmet.
Od tej pory ten starszy Argentyńczyk, który, którego życie zostało uratowane przez ten hełm, chodzi z nim zawsze, zabierając go ze sobą, niczym ukochanego misia. This elderly man who was saved by this helmet always takes the helmet along like a favorite teddy bear, bo jest tak wdzięczny temu hełmowi za uratowanie życia. Because he is so grateful for saving his life. Tak kończą się te dwie ładne historie o dwóch hełmach. Bye!